Miarka za miarkę Williama Szekspira. Powstanie Miarki za miarkę datuje się na rok tysiąc sześćset czwarty. Szekspir w tym czasie ma już w dorobku właściwie wszystkie komedie. Jest również po napisaniu Hamleta. W tym samym roku tworzy Otella, wkrótce, w latach tysiąc sześćset piątym do tysiąc sześćset szóstego, narodzą się król Lear i Macbeth. Ten kontekst jest o tyle istotny, że Miarka za miarkę wymyka się prostym klasyfikacjom gatunkowym. Szekspirolodzy określali tekst sztuki mianem komedii ciemnej albo problemowej, komedii o sprawach poważnych, jak stwierdziła Marta Gibińska. Zapewne na nieoczywisty charakter dzieła wpływ mogła mieć rzeczywistość polityczna Anglii. W tysiąc sześćset trzecim roku po bezdzietnej Elżbiecie pierwszej tron Anglii obejmuje Jakub pierwszy, pierwszy monarcha z dynastii szkockich Stuartów. Szybko skonfliktował się ze środowiskiem Purytan. Istotą sporu była walka o władzę nad kościołem anglikańskim. Purytanie, nie godząc się z zapędami Jakuba, jednak drażnili część społeczeństwa moralizatorskim rygoryzmem. W Miarce za miarkę można odczytać echa ich wystąpień dotyczących tak zwanych Liberties, przedmieść Londynu z ich teatrami i domami publicznymi. Szekspir skrył te współczesne mu realia w historii średniowiecznego Wiednia. Stworzył oryginalną intrygę, która dała wiele do myślenia na temat relacji między władzą a społeczeństwem i jednostką, między polityką a moralnością, między prawem a miłosierdziem. Miarka za miarkę jest tragikomedią, bo dotyka rzeczy wielkich i ważnych, ale jej świat jest światem nie tyle zła, ile błądzenia i błędów, konstatowała Marta Gibińska i dodawała, że w tym świecie nikt nie jest doskonały i nikt nie jest bez winy, ale każdy musi przyjąć miarę sprawiedliwości według miary własnego błędu. Być może ciemna tonacja Miarki za miarkę sprawiła, że sztuka za życia Szekspira wystawiona była bodaj raz, a później w angielskim teatrze dopiero w tysiąc siedemset trzydziestym ósmym roku. Jej walory inscenizatorzy zaczęli w pełni doceniać w dwudziestym wieku. W Polsce Miarka za miarkę prapremierę miała w Teatrze Lwowskim w tysiąc dziewięćset drugim roku. Rolę Izabeli zagrała Helena Modrzejewska. Śledząc jej sceniczne losy, można odnieść wrażenie, że jest swego rodzaju lustrem w tych momentach, gdy społeczeństwu szczególnie doskwiera hipokryzja życia publicznego.